Witam Was wszystkich. Dzisiaj będzie taki trochę odcinek niezwiązany za bardzo z graniem. Kupiłem ostatnio właśnie takie fiszki obrazkowe. Mów po angielsku, nagranie MP3, program PC i testy online gratis. Tutaj są angielski dla każdego. No. No to może już ściągnąłem folię wcześniej. Otworzę je. Dobra. Wszystko wyjąłem. Jeszcze nie wszystko. To tak. Co tutaj mamy? Naucz się uczyć. Jakaś reklama. Milion zadowolonych klientów, 12 języków, 10-letnie doświadczenie, innowacja produktów. A, co za tej firmie. Okej. Co dalej? Jakieś poziomy. Są chyba jakieś same reklamy. Jakieś 10 złotych. No, to są fiszki. Fiszki to zestawy kartoników służące do nauki języków obcych. Awers każdego kartonika zawiera hasła w języku polskim, a rewers ich tłumaczenie na język obcy. Ucząc się należy patrzeć najpierw na polską, a następnie na obcą stronę i starać się zapamiętać hasła. Wystarczy kilka razy obrócić kartonik, aby zapamiętać hasła. Tak, jakimś gościu napisane. Bla, bla, bla. Dobra. To może... Dobra, sobie to uporządkuję. Mniej więcej jak to leżało. Tak lubię mieć porządnie. Okej, tutaj mamy te fiszki. Tam są te reklamy, jakieś tam pierdoły 10 zł. A nie, majątek. Tutaj mamy tak, to mamy polską stronę, jak widzicie. Jest tutaj spotykać, poznawać. Cześć, jestem Kasia. Cześć Kasia, miło cię poznać. Jeszcze mam napisane, nie wiem, czy będzie widać.
My się chyba nie poznaliśmy. Proszę, poznaj moją żonę. Spotkajmy się jeszcze. I tutaj. To meet, jak to wymówić? Ten sam obrazek. Hello, I'm Kate. Hi, Kate. Nice to meet you. Tu jest napisane. I don't think we have met. Please meet my wife i shall we meet again. Czyli to mniej więcej na tym polega. Tutaj są ponumerowane te fiszki. Jest ich łącznie 50, a ostatnia to mieć na myśli. Jest napisane. I co ma pan na myśli, mówiąc abstrakcyjny obraz? Dobra, tego nie chce mi się czytać. Tutaj to mean, wymowa. What do you mean by abstract picture? No, tu mamy te fiszki. Takie, no może ciekawe. Jeśli ktoś się interesuje, polecić na razie nie mogę, bo dopiero je kupiłem. Mam nadzieję, że się troszeczkę pouczę z nich. No dobra. To kończymy nasz taki odcinek właśnie z tymi fiszkami. No to cześć.